<clears throat> Witam widzowie w trzecim odcinku z Gothica dwa Noc Kruka. W tym odcinku już mi się wydaje, że wejdziemy do Khorinis. Ale tu trzeba jeszcze pokończyć kilka spraw na farmie.
Znowu jedna z tych głupich bestii. Jedna bestia mniej.
Tutaj.
Psst. Hej, ty! Podejdź no na chwilkę.
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach. Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa. Jestem pewien, że daleko zajdziesz. Od razu widać, że nie dasz się łatwo nabrać. Może chciałbyś dorobić sobie trochę na boku, co?
Skończ z tym bełkotem. Mów, czego chcesz.
Widzisz? Dokładnie o to mi chodzi. Nie wystarczą miłe słowa, by cię przekonać. Od razu wiedziałem, że targi z tobą nie będą łatwe. Tak przedsiębiorczy człowiek jak ty na pewno byłby zainteresowany pogrubieniem swojej sakiewki.
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron nie są mile widziani w tym portowym mieście. A teraz jestem całkiem zagubiony. Nie wiem, jak dostać się do miasta. Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci nie tolerują opóźnień, że tak powiem. Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej? Co?
Jeśli chodzi o strażników,
Ta? Masz jakiś pomysł?
Tutaj chodzi o to, że <clears throat> potrzebujemy ubrania farmera, którego jeszcze nie mamy. I tylko, tylko ta opcja tego ma będzie działać.
będę musiał o tym pomyśleć.
Dobra, ale niech to nie trwa za długo. Nie mam czasu do stracenia.
Więc na razie musimy odpuścić. Tymczasem idziemy do wędrownego kupca, Kantara. Niezła szuja z niego jest. No, będzie próbował nam wcisnąć glejt, którego i tak nie potrzebujemy. A później by, by nas szantażował.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta. Mam rację?
Może.
Hmm. <laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt. Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
Nie chcę tego papierka.
Nie, zatrzymaj sobie ten papier.
Hmm. Wygląda na to, że źle cię oceniłem, co? No dobra. Chcesz jeszcze czegoś? Może zainteresuje cię coś z moich towarów.
Dawaj mi patelnię, gościu.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Wybierz sobie.
Muszę iść.
Jak sobie chcesz.
Okej, tutaj jeszcze musimy zagadać do farmera wino, żeby dać mu hihi wino.
Jak idzie praca?
Siema.
Jak zwykle. Roboty coraz więcej, pieniędzy coraz mniej. Jak źle pójdzie, to jutro napadną nas orkowie i spalą naszą farmę. Królewscy paladyni zajęli niemal całe miasto. Ale jakoś wątpię, żeby chciało im się ruszyć tyłki i ochronić nas przed orkami.
Mogę ci jakoś pomóc? Szukam pracy.
Znasz się na pracy w polu?
A na czym tu się znać?
Ech, w takim razie już ci chyba podziękuję. Jeśli chcesz się zatrudnić u Lobarta jako zwykły robotnik, to ostrzegam. Ludziom takim jak ty płaci naprawdę marnie.
Obiecał, że sprzeda mi tanio czyste ubranie, jeśli pomogę na farmie.
Nie, nie mam dla ciebie pracy, ale możesz przynieść mnie i chłopakom coś do picia. Przynieś no flaszkę wina, a powiem Lobartowi, żeś się świetnie spisał. <laughs>
Oto twoje wino.
Wolę nie pytać, jak je zdobyłeś. <laughs> A kogóż to obchodzi? Tak czy inaczej, dzięki. Postaram się, by Lobart usłyszał o tobie same dobre rzeczy.
No i pasuje.
Ruszam w stronę miasta.
I?
Czy możesz mi powiedzieć coś ciekawego na temat miasta?
Nie, ale Malet zagląda tam od czasu do czasu. Może on coś wie, to znaczy coś, co by cię zainteresowało.
Jakieś ciekawe nowiny?
Przysiągłbym, żem dwa dni temu widział orka na skraju lasu. Od tego czasu podczas snu staram się mieć choć jedno oko otwarte.
Dzisiaj ciężko musi spać, gościu. Dobra, my się kimniemy jeszcze w stodole do rana i zagadamy z Lobartem i Helgą. Albo w sumie mogę teraz to zrobić.
Hej!
Albo nie, bo jeszcze muszę z jego żoną pogadać. Jak ty się nazywasz? A, Hilda.
Hej!
Byłem blisko.
Daj mi złoto, a znajdę tego handlarza.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
Nie będziesz mi życia układać.
Oto twoja patelnia.
Dobrze, wypróbujmy ją.
Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Przecież już dostałeś swoją dzisiejszą porcję. Przyjdź kiedy indziej.
Hmm. Nie da gulaszu. Dobra, Lobart. <clears throat> Dawaj mi ciuszki.
Hej! Potrzebne mi jakieś ubranie.
Mogę ci dać czyste ubranie robocze, jeśli mi za nie zapłacisz.
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu, pomogłeś mojej żonie. Wino mówi, że jesteś dla niego nieocenioną pomocą. A to już o czymś świadczy. Nieczęsto zdarza mu się chwalić pracowników. Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy przez nich całą masę problemów. Dziękuję ci. Trzydzieści sztuk złota. Cena nie zmaleje.
Dawaj. Pyk.
Daj mi to ubranie.
W moim domu stoi kufer, w którym zamknięte są czyste ubrania. Żeby tylko ci nie przyszło do głowy wziąć sobie coś jeszcze.
Tutaj jeszcze zajrzymy po szybki zwrot inwestycji. Dwa skórzane mieszki. <clears throat> Tam na końcu jeszcze skill off. Też sobie go weźmiemy, chociaż wątpię, żeby się przydał. Ale tak już mam, lubię sobie pozbierać. Hmm, nowy dzień, dawaj gulasz.
Hej, ty! Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Proszę, to dla ciebie.
<clears throat> Nice. Tutaj z kuferka. Bierzemy sobie strój. Reszty nie biorę, bo mi niepotrzebna. A poza tym nie wiem, czy Robert by nie pluł się o to.
Hej, ty! Jeśli chodzi o strażników,
Ta? Masz jakiś pomysł?
powinni cię wpuścić, jeśli założysz ten strój rolnika.
Tego mi właśnie trzeba. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Nikt na mnie nie zwróci uwagi, jeśli przebiorę się za wsiowego głupka. <laughs> Doskonale. Dobrze się spisałeś. Oto obiecana zapłata.
Co? Nędzne pięćdziesiąt złotych monet? Chyba żartujesz.
Złoto to nie wszystko, przyjacielu. Niech ci to na razie wystarczy. Mam przeczucie, że wkrótce się spotkamy. I kto wie, mogę być wtedy bardziej szczodry. Trzymaj się.
Ja właśnie zauważyłem, że mamy pewien problem. Nie odpaliłem minutnika. Także odcinek może wyjść ciut dłuższy. O ty ściero. Pyk. <clears throat> Teraz, znaczy teraz, zaraz wam pokażę, jak profesjonalnie dostać się do miasta. Jak prawdziwy wyjadacz tej gierki.
<clears throat> No co, pozbieramy jeszcze i te masy. Jakieś młotki, piły, pierścionki, roślinki. Dobra. <clears throat> Wejście do Khorinis, wersja profesjonalna. E, mały problem. <laughs> Jednak nie jestem takim profesjonalistą, jak myślałem. E, chciałem wskoczyć tam po tych murach, no ale po trzydziestu próbach się poddałem. Na szczęście jest awaryjna opcja. Trochę bardziej podejrzana, ale działa.
Nic nowego.
Skąd ty to znowu masz?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
No cóż, pora na kolejny rzadki dialog.
Trudno być tego pewnym.
Tym razem z Laresem.
Czy coś się w końcu zmieni?
Więc idziemy do, do portu. I w porcie czeka nas niespodzianka w postaci dużej ilości punktów doświadczenia.
Gdybym sama tego nie widziała. Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim. Mój mąż
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz? Może knajpy?
O tym było wiadomo od dawna.
Hmm, nie chciałem tego robić,
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
no ale cóż,
Tak. Masz coś przeciwko?
Nie masz tu czego szukać, kurduplu.
będzie trzeba go naklepać.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy. Nie mogę zajmować się
Rozumiem.
Proszę.
Nieźle.
Dobra, nie wyszło. Stało się. Widowie, widzowie, pierwsza wyjebka. Więc trzeba opierdolić coś. Dobra, jest git. I wracamy tam do tego sfera.
Stać!
A się zjebało.
A dlaczego nie?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie masz tu
Kurwa.
Nie zasłużył sobie na to.
Wcale mnie to nie dziwi.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Dobra. <clears throat> Tym razem się postaram <laughs> zrobić to tak, jak należy.
Ktoś musi pracować.
Przecież okropne.
Słyszałam co innego.
Ominiemy tego zgreda.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Zawsze to powtarzałam.
Przypłynąłeś tu? <laughs> To niezły sposób na ominięcie strażników przy bramie.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Hej, Lares, ty stary draniu, jak się tu dostałeś?
Naprawdę sądzisz?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Pamiętasz Lee, prawda?
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Niczego zatrzymać dla siebie.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Tajemnica. Już wszyscy wiedzą.
Zawarł układ z właścicielem.
A będzie jeszcze gorzej.
Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
On po prostu za dużo gada.
Gdybym sama tego nie widziała.
Dobra, to na razie tyle. Wrócimy jeszcze do niego.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
I teraz ty kurwo rewanż.
On po prostu za dużo gada.
Hej!
A będzie jeszcze gorzej. Zawsze to powtarzałam.
A,
Nie.
Hej, daruj sobie te kiepskie dowcipy, jeśli nie chcesz zbierać zębów z
I pracuję niemal przez cały dzień.
Mój mąż uważa inaczej.
ulicy.
Naprawdę to interesujące.
za mało masz problemów?
Zawsze to powtarzałam.
Jasne, problemy to moje drugie imię. Broń się, kurduplu.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Słyszałam co innego. Gdybym sama
A!
I pracuje.
A!
Naprawdę.
A! Dobrze, tak trzymaj.
Pokaż mu!
Dobrze, tak trzymaj.
Daj z siebie wszystko!
No, dalej.
Uderz go!
O, o. Dobrze, tak trzymaj.
Przyszło.
Daj z siebie wszystko!
Dobrze, tak trzymaj. No, dalej.
Uderz go! Daj z siebie wszystko!
Dobrze, tak trzymaj. Nieźle. Całkiem nieźle.
Czemu to za pierwszym razem nie mogło tak pójść?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Niepotrzebnie se wstydu <laughs> narobiłem.
Niczego zatrzymać dla siebie.
Dobra.
To to opowiadał. Teraz każdy już o tym
Skoro to mam załatwione, to teraz możemy normalnie wejść do, do miasta.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Oddając kwiatki dla Konstantina.
Teraz każdy już o tym wie.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
W ten sposób mamy jeszcze dodatkowe punkty expa.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
A tam, to tylko
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To niedobrze.
Mhm.
Mam swoje zdanie na ten temat.
A tam, to tylko gadanie.
Siema głąby.
Coś się zmieniło.
Zostaw mnie w spokoju.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
O.
Musiały pojawić się problemy.
Ciekawe.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Stój! Nie, nie widziałem, żeby...
I co w związku z tym?
A po,
Możemy jedynie przeczekać.
O, zamknij łeb.
Muszę iść. O tym było wiadomo od dawna.
za...
No muszę coś sprawdzić. Bo coś mi tu nie gra.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
A, to pewnie dlatego, że się pobiłem z tym cymbałem.
Tego nie powtarzaj.
Dobra, nieważne.
To przecież okropne.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Tak, to bardzo typowe.
To będzie jeszcze gorzej.
O tym było wiadomo od dawna.
Tak naprawdę to się nic nie stało.
Trudno być tego pewnym.
Trochę straciliśmy expa.
Stój, nieznajomy! Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
To naprawdę nie mój problem. I co w związku z tym?
A strażnicy strzegący drugiej bramy mają zakaz wpuszczania
Możemy jedynie przeczekać.
Tak tego nie zmienisz.
kogokolwiek do miasta.
Ehm.
Będę musiał się rozmówić z tymi obwiesiami.
Skąd ty to znowu masz?
Pozwól, że się przedstawię.
Sam by na to nie wpadł.
Jestem Lotar, królewski paladyn i skromny sługa naszego pana Innosa.
Ode mnie tego nie dostał.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nasz dowódca, Lord Hagen, powierzył mi zadania informowania wszystkich przybyszy o nowych prawach
Skąd ty to znowu masz?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
obowiązujących w mieście. Mieszkańcy miasta znikają bez śladu, więc wszyscy muszą przestrzegać ustalonych zasad,
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
W zupełności się z tobą zgadzam.
o ile nie chcą, aby to samo spotkało także ich.
Ode mnie tego nie dostał.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
No dobrze. Opowiedz mi o przepisach panujących w mieście.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Po pierwsze, dostojny paladyn Lord Hagen rezyduje w Górnym Mieście wraz ze swoimi
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Nie zasłużył sobie na to.
wojskami. Dlatego jedynie poważani obywatele mogą tam wchodzić.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Po drugie, ratusz w Górnym Mieście został przejęty przez paladynów, którzy założyli tam swoją główną siedzibę.
Nie zasłużył sobie na to.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Tylko paladyni i członkowie straży mogą wchodzić do środka.
Musiały pojawić się problemy.
Po trzecie, ktokolwiek zostanie oskarżony o popełnienie przestępstwa, musi się oczyścić z zarzutów
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie zasłużył sobie na to.
przed dowódcą straży. Jakieś pytania?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie mam pytań. Zamknij już pizdę.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Muszę iść.
Dopóki przebywasz w Khorinis, możesz się czuć bezpieczny.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Porządku w mieście strzegą teraz królewscy paladyni.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Kurwa, w końcu.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Mówią to i owo.
Hmm, dobra, to jeszcze na szybkości wam pokażę, jak na sam początek zdobyć fajną zbrojkę.
Już mi lepiej.
Robiąc trochę parkouru i będziemy kończyć odcinek.
Nie wierzę w to.
To naprawdę nie mój problem.
Gdybym sama tego nie widziała.
Skaczemy tu.
Zawsze to powtarzałam.
I nie robimy tak.
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Kurde.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Gdybym sama tego nie widziała.
Przecież
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Niczego jej już nie powiem.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
I tutaj mamy skórzany pancerz. Jakieś kiełbaski, a w drugiej skrzynce są stroje obywatela.
Nie wiesz. To przecież wiadomo od dawna.
Mogę zajmować się wszystkim.
I takim oto sposobem mamy całkiem niezły, niezły pancerz.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Pyk.
Sama widziałam.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Okej. I to by było na tyle.
Nic o tym nie wiem.
W następnym odcinku <clears throat> prawdopodobnie zrobimy sobie yy, czeladnika u którychś z tych panów. A tymczasem żegnam was. Do następnego. Esa.